Witajcie dzisiaj wszyscy w ten poniedziałkowy piękny poranek. Tutaj z pieskiem sobie przyszedłem, to jest mój brat Bary. I przyszliśmy po to, aby odpalić generator spalinowy, który będzie nam służył po to, aby napędzać mój silnik elektryczny w jachcie. I zaraz przystąpimy do pracy, ale jeszcze parę rzutek na mojego przyjaciela Bary. Pamiętajcie, pies to jest członek rodziny. To jest zwierzę, to jest normalnie istota, która się najbardziej cieszy na mój przyjazd. No. Od samego rana dzisiaj mnie budzi, żebym tylko sobie z nim przyjechał. No zobaczcie, kamping już swój postawiłem. Panele słoneczne działają na maksa. Bardzo dobrze wszystko pracuje. Jestem zadowolony z tego wszystkiego. A teraz idziemy zobaczyć, co tam da się zrobić z tym generatorem, który kupiłem za dwadzieścia funtów jeszcze w Anglii. No dobrze, wlałem już benzynę do specjalnej buteleczki. Widzicie, dotąd powinna być benzyna. I tutaj tyle oleju, czyli to wtedy będzie jeden do dwudziestu pięciu, ale na generatorze pisze nam jeden do pięćdziesięciu, czyli powinniśmy jeden do pięćdziesięciu, jak... Kurde, jaka matematyka. Poczekajcie, bo muszę to przemyśleć. Otworzyłem pokrywę filtra, tak aby być pewny, kiedy gaźnik jest w pozycji ssania. Jak już widzicie, tak, czyli teraz jest pozycja ssania, bo jest przepustnica zamknięta, teraz jest otwarta, czyli jest normalnie. Dobra, damy w pozycji ssania. Tu jest taka dziwna sytuacja, bo engine jest on. Jak jest na on, to jest na stop, czyli jak jest na jedynce, to czyli engine stop. No i tu coś mi nie działa, ale dobra, zaraz to wszystko jakoś ogarniemy. Później sprawdzimy, czy w ogóle ma iskrę, jak nie będzie chciał chodzić. No nie chcę się odezwać, <clears throat> przygotowałem mój dezodorant. Damy mu trochę zapachu, może akurat się odezwie, nie? <clears throat> Te silniczki lubią spirytus. Masz, pij. O, zobaczcie, jaka sytuacja. Jednak ten wyłącznik musi być na jedynce. O kurwa, czyżby to było na tyle? No tu tego kranika też nie rozumiem, zobaczcie. No tutaj widzę on, off. Na mój gust, jak jest tutaj, to jest zamknięte, a może teraz jest dopiero otwarte. Może tu popełniłem błąd. Ale co tam, nie? Jeszcze damy mu trochę Gentleman Reserve. Masz, będziesz ładnie pachniał. No niestety nie ma kto mnie kręcić, także muszę robić stop. Siedzę sobie, spędzam wolny czas. Tutaj jest mój kajak, wędki, wykrywacze są w środku. Mój przyjaciel zawsze zwarty i gotowy. Ma na imię Bary. Bary? O, zobaczcie, owczarek, piękny. Szkoda, że one tak krótko żyją. Chciałbym, żeby przeżył mnie. No i wiecie, rozebrałem ten generator. Powiem, wygląda jak nowy. Tutaj jakiś, widzicie, pająk zamieszkał. One to kurde wszędzie mieszkają, nie? Zobaczcie. No i co? Widzę, że gaźnik jest jak funkielnówka, ale jak widzimy tutaj, na razie nie leci paliwo. Czyli musimy zlokalizować, kiedy leci paliwo, tak? Odkręcamy kranik.
Ha, i co widzimy? Widzimy, że paliwo dalej nie leci, tak? Czyżbyśmy mieli za mało benzyny wlane do tego? A, zobaczcie, taka sytuacja. Teraz zaczął... O, już nie leci. Czyli widzicie, płaski bak potrzebuje więcej paliwa, no nie, żeby to w ogóle działało. Tu nie ma żadnej rezerwy. Trochę głupio to Chińczyki wymyślili. No ale nic. Teraz chociaż wiem, że <laughs> potrzebuję więcej jak pół litra paliwa, żeby w ogóle się uruchomiło, no nie? No, pierwszy minus. Chińczyki. I co, sporządzamy jeszcze raz miksturę, mieszamy, wlewamy, tak aby paliwo zaczęło ciec. Paliwo już wlałem, przekręcam w dół, cieknie. Dobra, pierwsza wada została wyeliminowana. Chyba dałem za bogatą mieszankę, chyba moje obliczenia coś nie tak poszły, ale coś tam działa. No. Nie wiem, czy to teraz pracuje, czy to nie pracuje, ale zaraz zrobimy test. Tak dziwnie chodzi, jakoś spróbuję coś podłączyć do prądu, może zacznie normalnie działać. Ludzie, to działa, zobaczcie, to działa. Kręci się wszystko fajnie. Zapierdziela, po prostu chyba trzeba było go trochę pobudzić. Nawet fajnie cicho pracuje, powiem wam. Zajebista sprawa. Co? Podłączamy generator H H O więc, tak? A musiałem jeszcze raz rozebrać, bo zobaczcie, tutaj ta sprężynka mi spadła, to pewno. Ale od razu sobie przetestujemy, tak? Wiertarka sześćset watów. Reakcja? O kurwa, coś tam, coś nie tak. Jeszcze raz zobaczymy, coś go zabolało chyba, nie? Hmm. Jak włączam wiertarkę, to takie właśnie ma zatrzaski jakieś, zobaczcie. No ale nic, to jest tylko osiemset watów, no nie? Wiadomo, jak pisze osiemset watów, no to ma pewno z pięćset. No nic, zaraz podłączymy jeszcze e, wyżynarkę. Ok, wyżynarka Black and Decker, jak widzicie, pięćset dwadzieścia watów. Co się będzie działo? Nie daję rady z wyżynarką. No tak, na małych obrotach jak trzymam, ale jak do... Nie, idzie, idzie, tylko trzeba spokojnie startować. Widzicie?
To ciekawe jakby było, jakbym chciał coś uciąć. <laughs> No nic, zaraz zobaczymy. O, a tak wygląda silnik D O H C Hondy, który przynieśliśmy niedawno ze złomu, ale żeśmy go odpalili. Proszę zobaczyć, jak ładnie pracuje. Zaraz dostanie serwis i będzie ok. I to będzie w moim jachcie śmigało. Uch, jaka zadyma. Na dwusuwie chodzi, dlatego taka zadyma jest.